Witam, kolejny osprzęt pokazuję do mojego tura własnej konstrukcji, a mianowicie skrzynkę, która oczywiście na początku, zanim tura nie miałem, była do tyłu do ciągnika. Typowa, taka, no oczywiście własnej konstrukcji też. Skrzynka zrobiona z kątowników hutniczych 50 na 50, rama główna, tutaj jeszcze dodatkowo drugi kątownik wzmocniony, żeby tej góry nie wygięło. Tutaj są kątowniki 40 na 40, płaskowniki 5 na 50 bodajże, czy na 40, coś takiego. Wymiary też 50 na 50 na 150 w tą stronę. Także na początku służyła no, do transportu, tam ziemię też przewoziłem, wiadomo, wcofałem, wbijałem się w ziemię, czy tam nagarniałem, jak nie było tura. No, tutaj jest tylko blacha, nie ma tutaj na spodzie nic. Tutaj są tylko takie teowniczki, dwa nieduże. One są tylko do tej blachy przyspawanej, tam nie ma nic od spodu, żadnej poprzeczki takiej. Tutaj jest ściągnięte było, tutaj widzicie otwory są dwa. I tutaj jest mocowanie, tutaj taki płaskownik był, żeby ten środek wzmocnić, tylko że no jak coś tam brałem, nabierałem, to to trzymało i przeszkadzało. Troszkę ta blacha się wygięła, ale nie ma tragedii. Ogólnie do tura, jeżeli chodzi o takie zastosowanie, jak ja mam wokół domu, wokół podwórka, jak ktoś ma takie duże podwórko, siedlisko, to też fajne takie coś jest, bo to nie jest drogie, nie jest trudne do zrobienia, jest bardzo prosta konstrukcja, a naprawdę jest fajne, do wielu zadań może służyć. Nie dość, że można przewozić lekkie materiały, to jest taka łyżka objętościowa, nawet teoretycznie mogła być większa, do przewożenia jakiejś trawy skoszonej, zamiast tam na przyczepkę, na taczkę, to można takie coś wziąć, jak się ma daleko, nie trzeba wozić ręcznie, tylko można podjechać. Jakiś kompost, takie lżejsze rzeczy, jakieś tam właśnie podłoże popieczarkowe tym woziłem, bo to jest takie lżejsze, nie jest takie zbite, nie jest ciężkie. Także bardzo fajnie w takich materiałach to się sprawdza. Jakieś słoma, nawet przewożenie jakichś drzewek, można sobie tutaj załadować jakieś tam właśnie narzędzia, różne rzeczy, taka skrzynka transportowa właśnie na różne, ja jak sadziłem drzewka, tam do sadu jechałem, to sobie wodę dałem od razu, narzędzia, wszystkie szpadle, jakiś tam obornik w wiaderku, takie rzeczy, które wrzucałem do dołka, wszystko zapakowałem fajnie, także to fajnie wszystko się sprawdza. No i dodatkowo jeszcze funkcja jest kosza do wysięgnika, że tak powiem, no wysięgnik na tyle, ile wysięgu jest oczywiście tura na te 2,5, już nie pamiętam, tam nagrałem kiedyś shorta, jak wysoko podnosi, ale to zaraz może dogram, podniosę go do góry, zmierzymy, jak wysoko podnosi, na jakiej wysokości możemy sobie Stanąć. Tutaj oczywiście dla bezpieczeństwa zakładam taką specjalną barierkę. Akurat nie ma otworów, bo jeszcze jej nie zrobiłem, ale wiecie jak jest. No, także można stanąć, czy obciąć jakieś drzewo, czy gdzieś tam podjechać pod jakąś rynnę, czy nawet jak konstrukcję, jak robiłem na przykład tą wiatę, co widać w tle, to też sobie tutaj nawet belkę można na tym położyć i stałem na tym i mocować można, także takie platforma taka do czego? Do użytkowania na wysokości. O, tak. Blacha tu jest dołożona, taka ocynkowana zwykła, bo tutaj jest dwójka, tu jest jedynka albo dwójka na boku. Tu jest grubsza, tu jest chyba trójka na dole, a tutaj była dziura ogólnie. Nie robiłem tego, bo nie miałem blachy, dałem tyle, ile miałem. I miałem to oczywiście za jakiś czas zrobić, jak już dokupić blachę i zrobić, tylko oczywiście nie potrzebowałem tego i tak było bardzo długo, nawet sprawdzało się, bo tu miałem takie okno rewizyjne, można powiedzieć, że widziałem, jak coś tam nabierałem, czy jak było z przodu, to widziałem, ale jak zrębki robiłem, właśnie do zrębek też używałem, że podjeżdżałem sobie pod rębak i tutaj nastawiałem tą łyżkę i miałem od razu zrębki tutaj zapakowane i sobie woziłem od razu tam na hałdę, do boksu, w którym trzymam zrębki. Także też to fajnie się sprawdza przy takiej robocie. Tutaj dorobiłem sobie do tej konstrukcji, co była, bo tutaj też mam z kątowników, tutaj sobie zamknąłem, zrobiłem profil, żeby to było połączone płaskownikiem. To już tego nie wycinałem, bo to zawsze też można podczepić do tyłu, jakby była potrzeba, chociaż nie wiem nawet, czy te wsporniki będą przeszkadzały. Ale tu dołożyłem sobie kątownik, bo to nie jest ten, tu jest pusty w środku, to jest kątownik, to jest chyba 60 na 60, jakiś stary też znaleziony z podwórka, tu jest po prostu zamknięty, żeby się nie przekosił, tam jest wspawany, tutaj widzicie, o tutaj o, na tych mocowaniach poprzednich, na tych kątownikach tutaj to jest połączone, a tutaj są dospawane profile po prostu. Jeden większy w tą stronę, tutaj drugi mniejszy, do tego jest tutaj przyspawane bezpośrednio. Tak, bezpośrednio już nawet te mocowanie okrągłe do zamykania łyżki, te uszy. Nie ma tam żadnych już blach, tylko jest na tym się opiera. Więc bardzo prosta konstrukcja, bardzo szybka i dosyć fajnie można ją wykorzystać. Więc zachęcam do robienia. Jak ktoś ma jakiś tam warsztacik, spawarkę, szlifierkę kątową, trochę materiału można kupić i samemu niskim, niskim kosztem zrobić. Dobra, dzięki za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Dzięki, cześć.